Przez kilka lat powiat dzierżoniowski przy dużym wsparciu środków zewnętrznych remontował drogę powiatową od Dzierżoniowa aż do Kiełczyna. Ta duża inwestycja podzielona na wiele etapów w końcu się zakończyła. We wtorek dziewiętnastego lipca odbyły się ostatnie odbiory rewitalizowanej drogi.
Przebudowa, remont tego ponad sześciokilometrowego odcinka drogi trzydzieści zero dziewięć trwało pięć lat. Można powiedzieć, że długo, ale to też na tyle pozwalały finanse nasze i te zewnętrzne i to musiało tyle trwać. Ale dzisiaj możemy powiedzieć, że koniec wieńczy, wieńczy dzieło, bo jest oddany do użytku ostatni odcinek, może niedługi, bo to jest tylko siedemset czterdzieści pięć metrów, ale ważny. Myślę, że efekt jest widoczny. Komfort życia ludzi między Włókami a Kiełczynem jest zupełnie inny. Bezpieczeństwo jest zupełnie inne, także myślę, że wszyscy mieszkańcy tych wsi i wszyscy ci, którzy korzystają z tej drogi, na pewno będą zadowoleni i będą widzieć to, że faktycznie w powiecie dzierżoniowskim dba się o drogi i wykonujemy wiele inwestycji drogowych.
Cała droga ma ponad sześć kilometrów i faktycznie od roku dwa tysiące siedemnastego cyklicznie, corocznie, odcinkowo była przebudowywana. W tej chwili odebraliśmy ostatni siedemset czterdziestopięciometrowy odcinek drogi, która zamyka całość inwestycji. Na tym odcinku wyremontowana została nawierzchnia, zdarte zostały stare nawierzchnie bitumiczne, położone nowe. Droga została poszerzona do wymaganej szerokości zgodnie z przepisami technicznymi, odtworzono pobocza, wyprofilowano rowy i tradycyjnie przebudowano zjazdy i istniejące pod nimi przepusty.
Środki zewnętrzne to jest fundament każdej inwestycji drogowej. Jeśli tutaj byśmy wzięli pewne wyliczenia, wykonali na tym odcinku nie tylko w Kiełczynie, ale w Tuszynie czy we Włókach, to te środki zewnętrzne rządowe odgrywały ogromną rolę. Ja się bardzo cieszę, że jako ten mieszkaniec Włók, północnej części gminy Dzierżoniów, te wszystkie drogi, które tutaj były przez mieszkańców postulowane, udało się wykonać. Myślę, że mieszkańcy Kiełczyna już nie będą zazdrościć ani mieszkańcom Włók, ani Tuszyna tego, że ich droga rzeczywiście, przede wszystkim ta nawierzchnia, była w bardzo złym stanie. Teraz ten odcinek to jest już taki, można powiedzieć, najbardziej prestiżowy odcinek na tym odcinku, który prowadzi z Dzierżoniowa w kierunku między innymi Świdnicy, Wrocławia czy nawet Ślęży. Proszę zwrócić uwagę, to jest odcinek, który posiada chodnik we wszystkich miejscowościach, również ciąg pieszo-rowerowy w kierunku Dzierżoniowa. Jest to bardzo atrakcyjny przede wszystkim teren dla turystów i cieszę się, że te wszystkie właśnie czynniki powodują, że już mamy ten cel, który jeszcze kilka lat temu, tak jak pan redaktor wspomniał, był pewnym rodzaju marzeniem. Nie oszukujmy się, ludzie od dziesięciu lat pomału właśnie poprzez pierwszy odcinek w Kiełczynie, później w Tuszynie, w Włókach, następnie jeszcze raz w Tuszynie, doczekali się, że już Mają ten chodnik, tą infrastrukturę naprawdę na wysokim poziomie. I z tego ja się bardzo cieszę, że jako radny powiatowy, który podczas kampanii dużo rozmawiał z mieszkańcami, ten zawsze postulat drogowy jest priorytetem, jeśli chodzi o mieszkańców i został zrealizowany naprawdę na dobrym poziomie. Myślę, że teraz będę mocno naciskany przez mieszkańców, między innymi Owiesna, czy też innych terenów na terenie gminy Dzierżoniów, nie tylko, bo, bo, bo tam również te drogi wymagają dużego nakładu, wymagają środków zewnętrznych.